Witajcie! Wyobraźcie sobie odludną syberyjską tajgę, gdzie od dziesięcioleci krążą mrożące krew w żyłach legendy. W sercu tej nieprzebytych lasów leży tak zwana Dolina Śmierci. Miejsce, w którym odnaleziono gigantyczne metalowe kopuły nie z tego świata. Mówi się, że każdy, kto zbliży się do tych struktur lub dotknie ich powierzchni, odczuwa fatalny wpływ. Zawroty głowy, mdłości, a nawet tajemniczą chorobę odbierającą chęć życia. Czy są to jedynie bajki strażników tajgi, czy naprawdę odkryto tu coś zakazanego dla ludzkości? Dziś w strefie zjawisk zabieram was na wyprawę do tej zapomnianej krainy. Miejsca, gdzie każdy krok może budzić grozę, a prawda łączy się z legendą. Początki opowieści o Dolinie Śmierci sięgają XIX wieku. Już w latach 1850. niemiecki badacz Richard Maack spisał historię od miejscowych Ewenków o gigantycznych kotłach, niekiedy wystających z ziemi metalicznych półkulach o ostrych jak żyletki krawędziach. W późniejszych latach różni podróżnicy i geolodzy opowiadali o żelaznych domach czy kopułach z nieznanego metalu, które wciąż chowa się pod ciężarem zamarzniętej ziemi. Strukturom tym patronują nawet nazwy syberyjskich rzek i miejsc. Olgujda znaczy w języku tubylców miejsce z kotłami, a Timirnit to wielki zagłębiony kocioł. Lokalne legendy wiążą ich pojawienie się z wielkimi kataklizmami. Raz na kilkaset lat nocne niebo przecinają ogniste eksplozje, jakby demoniczne burze walczyły ze sobą. Naraz wspominano tu sceny podobne do katastrofy tunguskiej. Wielu uważa, że tajne obiekty i wybuchy to ślad starożytnego systemu obronnego Ziemi, być może zbudowanego przez nieznaną cywilizację. Mieszkańcy Jakucji od dawna strzegą tych opowieści. Według relacji specjalistów, tak zwane metalowe domy lub kieldiu to podtrzymywane na podporach konstrukcje z czerwonego metalu, skręconymi schodami prowadzącymi do niewielkiej, okrągłej kopuły na szczycie. Inne budowle miały formę wydrążonych pod ziemią korytarzy i sal. Najpowszechniejszym spotykanym typem są jednak właśnie kopuły. Półkoliste, miedziano-brunatne formy, wystające jedynie częściowo z ziemi. Trudno pojąć ich przeznaczenie. W środku panuje stała, błoga temperatura nawet przy 40-stopniowych mrozach na zewnątrz, co wykorzystywali niektórzy śmiałkowie jako prowizoryczne schronienie przed chłodem.
Jednocześnie każdy czuje tam dziwną nieprzyjemność. Już po kilku nocach przebywania w takim kociołku człowiek zaczynał się źle czuć, tracił siły i zdrowie. Te niesamowite kopuły wykonane są z metalu niezwykłej twardości i barwy. Miejscowi opisują je jako gładkie, rubinowo-czerwone, a krawędzie ostrzejsze od brzytwy. Nikt nie potrafił odciąć czy odłamać choćby fragmentu ich powierzchni. Z czasem częściowo zapadają się w wieczną zmarzlinę i znów znikają, ustępując miejsca gęstej, wypukłej roślinności o gigantycznych liściach i trawach przewyższających człowieka. Te ostro zakończone półkule przypominają porzucone radarowe kopuły czy resztki po jakimś radzieckim eksperymencie. Ale pomysły takich wyjaśnień często odpadają przy konfrontacji z dziwnymi skutkami ich obecności. Nawet zwykłe dotknięcie kopuły czy pobyt w jej pobliżu, według opowieści, może sprowadzać zawroty głowy i oszałamiająco szybką śmiertelną chorobę. Dziadkowie tubylców ostrzegali swoje wnuki, by omijały te miejsca szerokim łukiem. Obszar ten nazwano Uljuju Czerkieciech, dosłownie Doliną Śmierci. W latach 30. XX wieku miały miejsce pierwsze śmiałe próby dotarcia do metalowych gigantów. Polowania na złoto czy prace geologiczne pozwoliły kilku osobom napotkać takie kotły. Na zdjęciu powyżej widać jeden z nich, stożkowaty kopiec żwiru i ziemi, za którym wedle ekspertów może kryć się ukryta w ziemi półkula. Własne opowieści spisał m.in. Michaił Korecki, wtedy uczeń przyrodniczego gimnazjum, który trzykrotnie nocował w Dolinie Śmierci. W 1933, 1937 i 1947 roku. Za każdym razem obserwował kilka kopuł o średnicy od 6 do 9 metrów. Otaczały je dziwnie bogate trawy i ogromne liście. Taka nietypowa roślinność, jakiej nie widziano w okolicy, porastała bezpośrednio przy metalowych obiektach. Co więcej, podczas ostatniej wyprawy Korecki wraz z przyjaciółmi postanowili przespać noc w jednym z tych kotłów. Choć nic tragicznym tej nocy się nie wydarzyło. Już w ciągu następnego miesiąca jeden z kolegów stracił wszystkie włosy, a sam Korecki zauważył na swoim policzku dwa głębokie wrzody, które przez długi czas nie chciały się goić. To wyraźny trop. Prawdopodobnie miało do czynienia z jakimś radioaktywnym lub toksycznym polem wokół konstrukcji.
Jeszcze bardziej przerażająca jest inna relacja z tego rejonu. W 1971 roku stary myśliwy z plemienia Ewenków twierdził, że natrafił na żelazną norę. Wejście do ziemi, w której ujrzał ciała dziwnych istot. Według jego opisu były to chude, czarne, jednookie postacie ubrane w coś na kształt metalowych uniformów. Mężczyzna obiecywał pokazać swoje odkrycie każdemu zainteresowanemu, ale, jak zwykle w tych opowieściach, nie znalazł słuchu u naukowców. Niedługo potem zmarł, nie ujawniając szczegółów ani miejsca znaleziska. Podobno jeszcze przedtem eksploratorzy zaginali się w tej okolicy bez śladu. Lokalne media donoszą, że od tysięcy lat w rejony Doliny Śmierci wkraczano tylko z wielką ostrożnością, a starszyzna zakazywała wstępu, nazywając ją miejscem przeklętym. Z czasem zakazana prawda o Dolinie Śmierci doczekała się różnych interpretacji. Rosyjscy badacze i ezoterycy przedstawiali własne teorie. Jedni twierdzą, że to resztki starożytnego systemu Noli, zakopanych latających spodków z czasów jakiejś nieznanej wojny w przestworzach. Inni idą dalej. Dr Walerij Uwarow z Akademii Nauk Rohaczywia uważa, że kopuły są częścią gigantycznej stacji energetycznej ukrytej pod ziemią. Ma to być tarcza obronna Ziemi. Obcy zbudowali ją dawno temu, a teraz automatycznie odpala promienie niszczące, zbliżające się zagrożenia z kosmosu. Uwarow wierzy, że ten system uruchamiał się w kluczowych momentach. Tłumaczył m.in. fakt zniknięcia meteorytu tunguskiego w 1908 roku, a także niezrozumiałą eksplozję kosmicznego obiektu nad rzeką Witim w 2002 roku. Wielu naukowców traktuje takie pomysły sceptycznie, ale lokalni Ewenkowie mówią o potężnych eksplozjach w ziemi, ognistych kulach wylatujących w niebo i płatach zorzy nad tajgą, które mogą nawiązywać do starożytnych wierzeń o walce demonów z piekła i nieba. Czy istnieją racjonalne wyjaśnienia tych wszystkich fenomenów? Część badaczy zwraca uwagę, że Dolina Śmierci znajduje się na terenie, gdzie testowano broń jądrową i gdzie odbywały się polowania radzieckich programów kosmicznych. Być może metalowe kopuły to nic innego, jak fragmenty rakiet nośnych lub urządzeń wojskowych pogrzebanych przez ziemię. Inni wskazują na obecność nietypowych oparów. Geochemicy odkryli, że gleba wokół kotłów często emituje metan lub inne gazy, które mogą wywoływać zawroty głowy, nudności czy omamy u ludzi. Z kolei obłędne wspomnienia o metalowych olbrzymach czy jednookich stworach mogą być efektem halucynacji wywołanych niskimi dawkami promieniowania lub toksycznych oparów.
Mimo licznych sensacyjnych historii, Dolina Śmierci pozostaje w większości nieodkryta. W XX i XXI wieku organizowano kilka ekspedycji naukowych – rosyjskich, czeskich i amerykańskich. Ale żadna nie przyniosła potwierdzenia istnienia kotłów. Poszukiwacze wracali z pustymi rękami. Tereny są ogromne, drogi nie istnieją, a nawet lokalni przewodnicy nie byli w stanie wskazać dokładnych lokalizacji tych obiektów. Myśliwi i tubylcy wciąż omijają te okolice. Podobno sam krajobraz z czasem tak się zmienił, że nikt nie pamięta starych miejsc, gdzie kopuły rzekomo stały. Brak też praktycznie śladów zdjęć czy próbek metalu, którymi mogliby poszczycić się naukowcy. Czy to wynik skutecznej legendy, która zatarła każdy dowód, czy może surowych warunków, które niełatwo pokonać? Podsumowując, Dolina Śmierci na Syberii wciąż stanowi zagadkę balansującą na granicy mitów i faktów. Jej dzikie otoczenie, niezwykłe metalowe kopuły i przestrogi o śmiertelnym niebezpieczeństwie przypominają nam, jak wiele nieznanego kryje nasza planeta. Niezależnie, czy są to prawdziwie pozaziemskie artefakty, czy może pozostawione przez człowieka relikty, jedno jest pewne. Opowieści o znikających ludziach i działaniu śmiertelnej aury nie przestają karmić naszej wyobraźni. Trudno przewidzieć, czy kiedyś poznamy zakazaną prawdę tej doliny, czy też na zawsze pozostanie na liście największych nierozwiązanych tajemnic Syberii. Jedno jest pewne. Do takich miejsc lepiej podchodzić z należytym respektem i ostrożnością. Jeśli ta opowieść wzbudziła w tobie pytania, zostaw komentarz. Podziel się swoimi teoriami, a może razem odkryjemy coś, czego nikt wcześniej nie dostrzegł. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować Strefę Zjawisk i włączyć dzwoneczka. Do usłyszenia.